Ty, to chyba nie jest kolega nasz, nie?
No to mimik tam chodzi.
4. 4 albo 5.
Który? Gdzie? Który to?
Tam z przodu.
O, masz tu, zaraz.
Tu, to ma, to ma.
Tam.
O, dobra.
O Boże.
O kurwa, ale idzie, ale idzie!
Jest jeden kluczek, coś.
To otworzył. Zamknij to.
No zamykaj te drzwi!
<laughs>
Okej, on nie może tu wejść?
Co?
<laughs> Co to było?
Który to niedojeb zrobił?
To ja.
On może tu wejść, czy nie?
No, zdarzało się, że mógł.
Go zaprosisz?
O, stoi tu.
Tam jest, tam jest, idzie, idzie, biegnie, biegnie! Ole pojebany!
Żyjesz?
Ej, halo.
Ty, halo.
Chłopaki, tu niżej mam zajście.
Tam coś jest.
Za wami!
Dziadka gdzieś słyszę.
Chłopaki, tu, tu! Kurwa! Nie tu! Nie tu, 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 tu!
O kurwa! Gdzie to kurwa było?
Uuu!
Idziesz?
Run, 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 run!
A czemu ja, kurwa, no? Gonisz mnie? Gonisz mnie.
Gonisz mnie.
Żyjesz?
No co to za życie, kurwa? Zaś, siedź tu, jak zdechnę, to pojedziesz.
Dobra, dobra, no.
A kurwa, to nie budzi! <laughs>
Budzik. Budzik. Halo. Jasna kurwa!
Mega.
Stój, bo tu ciemno.
Nara?
No dobra. Na razie.
<laughs> Kto to zdechł już?
<laughs> No Maksio, a kto?
Co to?
Maksio zdechł.
<laughs>
<laughs>
Oho. O kurwa!
Ktoś kogoś zamknął.
Kto mnie tym zamknął?
<laughs> Uciekaj naokoło.
Ja pierdolę.
Ja.
Dobra, trzeba to taktycznie zrobić.
Maxu! Waruj, kurwa!
Boże, bo...
Ja.
<laughs> Nie. Nie. Co za niedojeb, kurwa. Lekarz... Ej. To nie jest dobry pomysł.
O kurwa!
To nie jest dobry pomysł.
Ty, on nie może tu przyjść zaraz?
Może. O! Siedzi. Siedzi.
To poszedł.
Konkiel czy to Daniel leży?
<laughs> Ja żyję.
<laughs> Konkiel.
Też.
<laughs>
No siedzi, siedzi.
Cicho, kucnij, kucnij.
Ja pierdolę.
Daniel też już nie żyje, jak coś.
O kurwa!
O kurwa, jak...
Jezus, kurwa, <laughs> jebany.
A! O, czekaj.
Ty, ja przyjść nie mogę.
Powodzenia, Piotrek.
Oho, powodzenia wam!
O kurwa. Nie. Plakietkę mu pokaż, plakietkę.
Popłaczę się.
Piotrek, chodź, chodź tu.
Ja pierdolę. O Boże, jak się kurwa...
Krzysiek.
Ja ścianę mordą przytuliłem, bo każdy...
On sobie się postawi do niego.
Popłaczę się.
Bo te balony to jako zanętka taka też może być, tak?
Ta, no, ale czekaj, na razie nie używaj.
Tak.
Ja zbejtuję tego pierwszego i się Dobra.
Ale po co? O, idź!
5 lin.
Po to na przykład.
Chili.
Kurwa, co jest?
Ja się patrzy i co, można przejść?
Ej, nie pijcie tego, nie pijcie.
Co jest? <laughs> Co to się odjebało?
Nie wiem, czy je trzeba najpierw zresetować jakoś, bo one się poobracają, bo tam jeden cały czas kurwa patrzy.
Uj, wiem, no. Co ty robisz, kurwa, no?
Na razie.
Ja pierdolę.
Jezu, jak go tu porzucali. Ej, uważaj! Ja... Kto ty?
Nie wiem.
<laughs> Chciałem... O kurwa!
O kurwa.
To tego nie pijcie.
Ej, Daniel, picie twoje.
Nie, tego nie pijcie.
<laughs> Ej, nie pijcie tego i... Pff. Rozjebało. No co on kurwa myślał? To Jezus Maria.
O!
Nie.
E!
O, najlepiej. Zajebiście.
Ja z nimi stoję.
<laughs>
Wyjebany.
O!
Co?
To moje ulubione.
Oj, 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 co się dzieje?
To jest fajne.
Biegnij, biegnij, kurwa, nie blokuj.
Biegnij, biegnij, nie obracaj się!
O Jezus Maria, Panie Boże, o ja pierdolę.
<laughs> Biegnij! No kurwo, jebane, nie blokuj!
No.
O kurwa! Ale czy...
<laughs> Ja tam żyję, nie wiem jak on.
<laughs> Co jest? Popchnij go, Konkiel.
Złaź, kurwa.
Daniel, skakuj.
Piotrek.
Ci rękę podaję.
Pomoc!
Czekaj.
Halo.
Halo, są jakieś ćmuchy?
Czekaj, oddzwonię za sekundę.
Halo.
Są, są, są.
Konkiel, to ty przede mną jesteś? O kurwa! O kurwa!
Piotruś, Trusiu.
Piotrek, Piotrek, żyjesz?
Idź zobacz któryś.
Chyba nie żyje.
Piotrek? Piotrek, to ty? Piotrek. Nie wiem, czy to on, dobra, spierdalamy. Nie odpowiada. Rura.
Ale idzie.
Nie, to nie Piotrek!
Przecież.
No siemanko, co tam? Odpalaj to.
Odpalony.
Palone.
Masz drugi się świeci.
Zielone.
O kurwa!
Teraz na czerwone.
Zielone.
O kurwa!
On jest pierdolnięty?
<laughs> Jest pierdolnięty. Dobra.
Ty, ale co robią te pokoje? Piotrek?
Słyszałeś to? O kurwa!
A!
Jeszcze ten tu! Ja pierdolę!
Dobra, bo to trzeba opuścić i przebiec, zanim to się podniesie.
A! Ja.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Przebiegnę.
Ja pierdolę.
3.
Dawaj.
Nie!
No.
Dobra, biegnę.
O kurwa!
Nie!
I chuj, zostawił nas.
No i chyba schodzimy już, nie? Dobra, schodzimy. Daniel!
Nie, nie, nie!
Aha.
Otwórz, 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 otwórz.
Tu jest!
Otwórzcie, otwórzcie to!
Zamykaj!
O kurwa.
Ja pierdolę!
Biegnie tu!
Robert TV pchnie. To jest.
Ej, chodźcie tu do mnie. Pomocy potrzebuję.
A. A.
Maxie trzeba pozbierać.
Sam wjechał! Sam wjechał!
O, zagląda przez okno! Zagląda przez okno, chuj!
Co? Gdzie?
Jakiś chuj!
Gdzie wy? A, tutaj wy.
Pa, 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 otwórz drzwi, tu, tu, Robert. Pa.
Ha, ta, to Piotrek!
Pa, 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 wejdź, wejdź tam.
Znaczy nie Grzesiek, kurwa.
Nie, wejdź tam.
Nie. Kurwa!
A tutaj też? Nie, tutaj nie.
Puścisz? Puść mnie, ty kurwo!
Jezu!
O kurwa!
O!
Kurwa!
Nie, Roberta! Czumberta ojebali!
Kurwa! Nie się.
O
O kurwa.
O kurwa!
kurwa! O ja pierdolę, Piotrek!
Ja pierdolę!
<laughs> Się wyjebał. Ej!
Łak!
Kurwa, ale rzuca.
Ła!
Ktoś tam jak pontonu ledwo się trzymał na dziobie.
Ej, tam samobójca. Z drugiej strony. <clears throat>
I porzucił statek jebany.
Ty, a kto tam został? Ty się topi, jebany!
Wypierdoliło mnie kurwa aż tam na górę! Wyjebało mnie w pizdu, kurwa. To mi się wydaje, że trzy te są. Do odkręcenia po prostu.
No jak? Raz, tu masz dwa w tym pokoju i czwarty jest tam na wejściu przy basenie. To już cztery masz.
Ja!
Kurwa.
O kurwa!
Boże!
Tu jest zawór. Uciekaj!
Peter, gdzie jesteś?
Kurwa, spierdalaj do tego!
Czekaj. On prowadzi nas. Gdzie? A, skradaj się.
Okej, biki.
O kurwa, po prawej jest.
Mhm.
Co?
Tam był ten z balonikiem kolega.
Z balonikiem stał.
On wie co robi, on wie co robi.
Powoli teraz. Ej,
Jezu!
O!
Zabili go.
Zeżarł go!
Zajebał go!
On wie, co robi, no.
Zobaczę, jak daleko zjadę.
Ty.
I ile pięter jest ciekawe.
Debil.
O kurwa!
Nie, nie.
Pierdalaj, no! Kurwa! No co robisz?
Uciekaj, no kurwa, no! Był to dobry run.
Jeszcze po jabłkankę? Nie, no co.
Ta, no.
<laughs>